Dzisiaj Ci pokażę, jak stworzyć galerię z wykorzystaniem dodatku Simple Image Gallery. Pierwsze co, musimy sobie ściągnąć taki dodatek na nasz komputer. Do tego celu otwieramy stronę, która nazywa się extension joomla kropka org. Jest to strona, na której znajdują się wszystkie rozszerzenia do Joomla w jakiś sposób tam uporządkowane. Ja od razu tutaj wyszukałem, żeby czasu nie tracić, i dodatek, który pokażę, jak użyć, nazywa się Simple Image Gallery. Jest to jeden z popularniejszych dodatków do tworzenia naprawdę prostej galerii. Czyli wpisujemy w wyszukiwarkę, można tutaj w tym miejscu, wpisujemy Simple Image Gallery, wybieramy i powinna nam się otworzyć taka strona. Ten dodatek jest obecnie dostępny do dwóch wersji, do wersji jeden pięć i jeden sześć. No i go ściągamy, czyli wybieramy przycisk Download. Od razu nas przenosi na stronę producenta tego dodatku, więc trzeba tu gdzieś poszukać linka z, z tym naszym dodatkiem Simple Image Gallery. Dobrze, tu mamy na dziale Download. No i mamy do wersji Joomla jeden pięć i Joomla jeden sześć. Pobieramy ten pierwszy. Widać od razu, że to jest dodatek, plugin, dlatego że rozszerzenie tego pliku zaczyna się od P L G i naciskamy OK. Przed przystąpieniem do tworzenia galerii warto sobie przygotować przynajmniej trzy cztery obrazki, które w tej galerii się pojawią. W moim przypadku stworzyłem sobie folder galeria na pulpicie, no i tu są kwiatki, które pojawią nam się w galerii. Kwiatek jeden, dwa, trzy i cztery. Teraz tak, trzeba ten dodatek zainstalować, czyli wchodzimy na naszą stronę. E, tu jest strona z podstawowymi danymi do Joomla, taka instalacja z przykładowymi danymi. No i chcemy, żeby nasza, nasza galeria pojawiła się tutaj gdzieś menu po lewej stronie i załóżmy, że to będzie jakieś wydarzenie, jakieś, o, niech będzie coś w stylu szkolnym, czyli konkurs matematyczny, albo jak mamy kwiatki, to może dajmy zakładkę nasz ogród, opiszemy nasz ogród i poniżej stworzymy galerię. Czyli teraz, żeby zainstalować dodatek, trzeba się zalogować, czyli nasz adres Joomla, znaczy nasz adres strony łamiemy przez zakładkę administrator. Myślę, że to jest już procedura bardzo dobrze znana. Logujemy się do panelu administracyjnego.
Wybieramy rozszerzenia, no i następnie instalator. No i tu trzeba, w tym instalatorze instalujemy wszystko, począwszy od sklepów internetowych, dodatków, szablonów, paczek językowych i tak dalej. Wybieramy przycisk przeglądaj. No i teraz szukamy miejsca, gdzie, gdzie ściągnęliśmy ten dodatek. Ja akurat używam Firefoxa, więc w moich dokumentach w folderze pobieranie jest ten dodatek P L G J W Simple Image Gallery. Instaluję sobie, czyli wybieram otwórz i naciskam czytaj, plik i zainstaluj. Po instalacji, po instalacji dodatku tutaj nam się jakiś błąd, błąd pojawił, ale myślę, że uda nam się używać to bez tego błędu. To jest dodatek, czyli dodatek znajduje się w zakładce rozszerzenia, dodatki. Wchodzimy i szukamy dodatku, który nazywa się Simple Image Gallery. W moim przypadku znajduje się pod piąt-, pod piątką, jest Simple Image Gallery i jak widać ten dodatek jest niewłączony, więc trzeba go włączyć. Najlepiej wejdźmy sobie do tego dodatku i tutaj mamy wszystkie informacje o tym dodatku, czyli jak go, jak go używać, gdzie należy stworzyć folder i tak dalej. A po prawej stronie mamy parametry tego dodatku. Pierwszy parametr to jest, gdzie znajduje się folder z naszą grafiką. Czyli w naszym przypadku tu jest napisane, że znajduje się w folderze Images łamany, łamane przez Stories. No i myślę, że zostawmy ten folder domyślny. Później tu są wysokość, szerokość miniaturki i wysokość. No i jakość tworzenia tej miniaturek osiemdziesiąt procent. I to myślę, że to są takie podstawowe dane. Później, jak zainstalujesz sobie ten dodatek, będziesz mógł powłączać i powyłączać tutaj te opcje i zobaczyć, jak to będzie wyglądało w praktyce. Czyli tak, tutaj już wiemy, jak to trzeba używać. Jest zaznaczone, że galerię, folder z galerią należy wpisać w takich dwóch znacznikach. Ja oczywiście zaraz pokażę. Włączamy dodatek, włączony tak i zapisujemy. No i teraz musimy tą naszą galerię, którą stworzyłem tutaj u mnie na pulpicie, galerię z kwiatkami, przenieść na serwer. Czyli najprostszy sposób, standardowo wybieramy zakładkę witryna, media No i oczywiście tam było napisane, że ten folder musi być w folderze Images łamane przez Stories. Za każdym razem jak wejdziemy do media, to od razu jesteśmy w folderze Images. Tutaj widać. No to wybieramy teraz folder Stories. No i teraz tworzymy katalog, do którego wgramy nasze kwiatki. Niech to się nazywa kwiatki. Tworzymy katalog. Następnie wchodzimy do tego folderu i na dole wgrywamy zdjęcia, czyli przeglądaj, przeszukamy, szukamy folderu kwiatki. A jak akurat galerię nazwałem, czy faktycznie źle szukałem, o, jest galeria i to są moje kwiatki. No i pojedynczo wczytujemy. Pierwsze zdjęcie wgrane, drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie. Należy pamiętać przy tworzeniu galerii, że nie należy wgrywać zdjęć prosto na przykład z aparatu cyfrowego, dlatego że te zdjęcia w domyślnych ustawieniach zazwyczaj zajmują bardzo dużo miejsca. Dobra. No i mamy stworzony folder kwiatki. Teraz chcemy, żeby ta galeria się pojawiła tutaj. Czyli najpierw musimy stworzyć artykuł, podpiąć go pod menu. No i chcemy go nazwać yy, mój ogród. Niech tak się nazywa. Czyli tak. Wybieramy artykuł, artykuły wszystkie. Tworzymy nowy artykuł. Nazywamy go mój ogród. No, sekcji na razie nie trzeba wybierać. I piszemy poniżej zdjęcia z mojego ogrodu. Na razie to zapisujemy. I teraz to podpinamy pod główne menu, które w naszym przypadku nazywa się menu witryny. Czyli wybieramy utwórz nową stronę, artykuł, artykuł, nazywamy to mój ogród. No i po prawej stronie wybieramy, który artykuł ma się wyświetlić, czyli w naszym przypadku mój ogród. Zapisujemy.
Odświeżamy stronę. Pojawia się zakładka Mój ogród. No i na razie jest tutaj napisane poniżej zdjęcia z mojego ogrodu. I teraz właśnie jak działa ten dodatek? Ten dodatek to jest, to jest plugin, czyli jeden z, jeden z sposobów wywołania go to jest wklejenie specjalnego kodu do artykułu. Więc teraz wchodzimy do tego artykułu, który myśmy stworzyli. To niekoniecznie musi być nowa strona założona, można już do istniejących stron, e, też można te strony wyedytować i tam wprowadzić nazwę mm, tego, wywołać ten plugin. Czyli w naszym przypadku edytuję artykuł Mój ogród. Czyli wybieram artykuł, artykuły wszystkie. No i akurat jest pierwszy na górze, bo ostatnio dodany, Mój ogród. I w miejscu, gdzie chcę, żeby pojawiła się galeria, muszę ją wywołać. I znacznik wywołania galerii to wygląda tak. Nawias klamrowy otwieramy, wpisujemy słowo gallery. Teraz wpisujemy nazwę folderu, którego utworzyliśmy już bezpośrednio w tym folderze images łamane przez stories. W naszym przypadku to były kwiatki. No i zamykamy ten znacznik, trochę podobne zamknięcie do kodu H T M L. Nasz kod powinien wyglądać tak. Gallery, nazwa folderu i zamknięcie gallery. I teraz jak to jest stworzone, zapisujemy. Przechodzimy na witrynę, odświeżamy stronę i mamy stworzoną galerię. Teraz jak klikniemy na którykolwiek z tych kwiatków, to ten kwiatek nam się powiększy i z wykorzystaniem nawigacji, która pojawia się w lewym górnym rogu albo w prawym górnym rogu, można sobie przewijać. Te napisy na dole można właśnie, yy, można je wyłączyć w parametrach dodatku, czyli trzeba wybrać rozszerzenia, następnie dodatki, wybrać ten Simple Image Gallery plugin i tam można sobie wyłączyć nawigację.